Sąd Najwyższy w składzie tu obecnym w sprawie z protestów Mirosławy Majorek i Andrzeja Majorka przeciwko wyborowi prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z udziałem przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej i prokuratora generalnego po rozpoznaniu na posiedzeniu jawnym w Izbie Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych w dniu 27 czerwca 2025 roku wyraża opinię, że zarzuty protestów są zasadne, lecz stwierdzone naruszenia nie miały wpływu na wynik wyborów. Krótko przedstawię motywy rozstrzygnięcia. Może najpierw zacznę od kwestii formalnej, o której wspomniała pani prokurator. Otóż kwestii osoby, która dysponuje zaświadczeniem, czy jest uprawniona do złożenia takiego protestu. Tutaj w pełni Sąd Najwyższy podziela stanowisko prokuratora generalnego, że mamy do czynienia z osobą uprawnioną, bo sytuacja posiadania zaświadczenia czy wydania tego zaświadczenia, mimo że formalnie następuje wypisanie ze spisu wyborców, musi być uznana za tożsamą z byciem w tym spisie wyborców, a zatem Sąd Najwyższy nie miał tutaj żadnej wątpliwości co do tego, że osoby, które złożyły protest, miały ku temu legitymację. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię merytoryczną, otóż Szanowni Państwo, protest może być złożony między innymi na podstawie zarzutu dotyczącego naruszenia przepisów kodeksu wyborczego dotyczących głosowania. I jeden z artykułów kodeksu wyborczego, artykuł 321 paragraf 3 kodeksu wyborczego, nakłada na wnoszących protest obowiązek sformułowania zarzutów oraz przedstawienia lub wskazania dowodów, na których opiera osoba wnosząca protest swoje zarzuty. A zatem to, co jest bardzo istotne przy wnoszeniu zarzutów, to to, żeby no po pierwsze właśnie w ogóle były sformułowane zarzuty, ale jeżeli ktoś twierdzi o naruszeniu przepisów kodeksowych dotyczących głosowania, to musi to być poparte dowodami i wykazanie, że doszło do naruszenia takiego własnego, konkretnego, rzeczywistego, aktualnego interesu tej osoby, która taki protest wnosi. Czyli tu rzecz się sprowadza do tego, że wnoszący protest musi w jakiś sposób udowodnić te zarzuty, a przynajmniej je uprawdopodobnić. To jasno wynika z wieloletniego orzecznictwa Sądu Najwyższego. I pani prokurator przywołała orzeczenie, które już zapadło w Izbie Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych w dość podobnej sprawie. Natomiast było też i inne postanowienie wydane do sprawy 1 NSW 173/25 i w tamtej sprawie sąd pozostawił protest bez dalszego biegu. Na czym polegała różnica? Otóż różnica polegała właśnie na tym uprawdopodobnieniu. To znaczy w tym stanie faktycznym mieliśmy do czynienia z taką sytuacją, gdzie wnoszący protest nie tylko wskazywali, co ich spotkało, ale załączając te zaświadczenia, które im w rękach zostały, uprawdopodobnili, że rzeczywiście taka sytuacja miała miejsce. Więc w tym zakresie Sąd Najwyższy mógł przyjąć właśnie, że zostały spełnione te warunki, o których powiedziałam, czyli że ten protest był po pierwsze właśnie opisywał własną sytuację, konkretną, rzeczywistą sytuację i wprost dotyczył interesu protestujących. No i w tym zakresie Sąd Najwyższy nie miał żadnych wątpliwości, że ta zapewne omyłka, która miała miejsce w związku z odebraniem niewłaściwego zaświadczenia przez członka Komisji Wyborczej, no ona doprowadziła do uniemożliwienia skorzystania z tego czynnego prawa wyborczego w drugiej turze. I tu pełna zgoda z tym, o czym wspomniał pan przewodniczący. Komisja w czasie drugiej tury zachowała się jak najbardziej prawidłowo. No nie miała możliwości wydać karty do głosowania wyborcy w tego typu sytuacji. I no, Sąd Najwyższy dysponuje kserokopią tego zaświadczenia. I tu również Sąd Najwyższy podziela postulat Państwowej Komisji Wyborczej, że te zaświadczenia muszą być w pewnym zakresie zmodyfikowane. To znaczy one rzecz jasna zawierają wszystkie wymagane informacje. Rzeczywiście jest tak, że wytyczne Państwowej Komisji Wyborczej nie budziły żadnych wątpliwości, jak powinni postępować członkowie komisji wyborczych, ale szata graficzna tych zaświadczeń, przez to, że ta informacja, czy to jest pierwsza, czy druga tura wyborów, ona była mniejszą niż pozostałe czcionką i na dole dokumentu faktycznie mogło prowadzić do pewnych omyłek. A więc w tym zakresie no, można rozważyć tutaj pewne modyfikacje. Jest znane na przykład drukowanie na różnych różnokolorowych kartach, więc być może to jest jakieś rozwiązanie, ale oczywiście Sąd Najwyższy nie jest od tego, żeby podpowiadać rozwiązania, natomiast rzecz jasna należy zauważyć, że taki problem faktycznie istnieje. A zatem no, nie było tutaj żadnej wątpliwości, że na tym stanie faktycznym Zarzuty protestów były zasadne, natomiast również nie było żadnych wątpliwości, że nie miały one żadnego wpływu na wynik wyborów, bo nawet przy założeniu, że skarżący zrealizowaliby swoje prawo do oddania głosu w ponownym głosowaniu, no to i tak biorąc pod uwagę ostateczny wynik wyborów, no rzecz jasna nie wpłynęłoby to w żaden sposób na ostateczny wynik.